Hello, Mazzz z tej strony i witam was po długiej, zresztą też nieplanowanej przerwie w Paydayu dwójce. I tak, znowu mam troszkę ochotę pograć sobie w tą gierkę, a jako że jeszcze nadchodzą wakacje, a jestem niemalże już w stu procentach rozliczony ze studiami, to w końcu nadchodzi duża ilość wolnego czasu, które będę mógł poświęcić między innymi na nagrywanie. I fajnie by było znowu wrócić do Paydaya, ponieważ wiecie, czasem od gier ja osobiście potrzebuję czasem odpocząć. Ponieważ wiele gier, jak już mi się bardzo spodoba, to ja tak naprawdę nie jestem w stanie w nie grać non-stop. Non-stop, tak przez, mam na myśli, kilka miesięcy z rzędu. I właśnie tak jest z Paydayem, że pogram sobie w niego dwa trzy miesiące i potem kolejne dwa trzy miesiące potrzebuję zazwyczaj przerwy, żeby znów po tym czasie móc do niego wrócić, bo mniej więcej tyle chyba nawet nie nagrywałem na YouTube'a i trzeba by było troszkę tych zaległości nadrobić i chciałbym zacząć je nadrabiać, zresztą um, od zerknięcia jeszcze pierwej w inwentarz, gdyż jeszcze chcę zaznaczyć, że nie używam Hoxhuda póki co. Oraz, znaczy nie używam dlatego, że nie chce mi się szukać aktualizacji do niego, zresztą chyba nawet jej jeszcze nie ma, bo, e, bo przez to są nowe drzewka skillów, które e, dają dość dużo możliwości, jeżeli tak się na nie spojrzy dogłębnie. Ja może nie chcę, nie będę ich omawiał, nie mam zamiaru tego robić, przynajmniej na pewno nie w tym materiale. Jeżeli chcecie, żebym co nieco powiedział na temat samych drzewek, to dajcie znać oczywiście, jeżeli macie taką ochotę. Mogę poniekąd je jakoś przedstawić, czy coś, jakie zmiany zaszły, jakie są nowe skille, jakie skille są połączone, gdyż Overkill stwierdziło, że dobrym pomysłem będzie połączyć ze sobą część skilli i zrobić z nich jeden, tak, który daje komplet jakichś tam umiejętności. Więc dużo takich zabiegów też zostało przeprowadzonych. Tak jak powiedziałem też wcześniej, zostały dodane nowe skille, których wcześniej nie było. Em, na przykład teraz strasznie O P są turety, które <laughs> mają takie możliwości, jakich do tej pory jeszcze nie miały. Można drilla odblokowywać za pomocą uderzenia bronią melee i tak dalej, więc naprawdę dużo tego jest. Ja na przykład mam też jeszcze, yy, mam jeszcze feedbacka, którego normalnie na, na cichym skillu się nie ma, ale jako że feedback jest tu połączony z czymś innym, no to proszę. To jest według mnie mus, żeby go mieć, niestety, żeby mieć porządny skill, e, porządny skill set na misję cichą, a my się wyposażymy standardowo, wydaje mi się, e, Guber Kurca, co my tu mamy? Gdzie jest mój ulubiony shotgun? Raven shotgun, tak, nie zapominamy o nim. Jakieś tam shurikeny. Um, odkąd w sumie mam te... Um, odkąd w sumie mam misje związane z najmilszym człowiekiem na świecie, jak ja go to nazywam. Ludzie, jak on się nazywał? Mm-hmm, mm-hmm. Hector, Jimmy, Loki.
Tak, on się nazywał Loki i od czasu, kiedy mam te właśnie D L C związane właśnie z jego misjami, to Czekan jest w sumie moją ulubioną bronią, ale nie będziemy dzisiaj robić tych misji. Dzisiaj zrobimy sobie coś po cichu. Tak, coś, co nazywam osobiście Shadow Raidem dwa zero. A mianowicie Murky Station. A mówię o tym Shadow Raid dwa zero, ponieważ znowu włamujemy się do magazynu Murky Water. A mówiąc magazynu, mam tutaj na myśli bardziej stację kolejową, wypełnioną po brzegi amunicją i bombą, którą musimy bodajże tam zwinąć, jeżeli się nie mylę. A szczerze to robimy też to, mm, ten heist dla Jimmy'ego, czyli też jakiejś nowej już postaci, która już od ponad miesiąca jest co prawda w Paydayu, ale ja jeszcze na przykład nie miałem okazji nic o nim powiedzieć. I z tego, co się orientuję, to Jimmy, e, próbuje nas wkręcić w bardziej grubszą akcję poprzez właśnie robienie tego heista, czyli zbierając właśnie kasę na, na tą większą akcję do Rosji tym razem, byśmy musieli się udać. To jest druga misja, która jest tutaj właśnie ta Boiling Point. To właśnie wtedy udajemy się do Rosji, również zleceniodawcą, co ciekawe, jest Jimmy. I jak widzicie, w tych, w tych misjach obu nie grałem zbyt często. Znaczy Boiling Pointa zagrałem chyba ze trzy razy. Um, Murky Water Station zagrałem może też ze dwa razy. Raz na hardzie sobie przeszedłem, o, żeby w ogóle to przejść, tak, żeby zobaczyć, jak to mniej więcej wygląda. A dzisiaj przejdziemy sobie to na, na Death Wishu. Tak więc zapraszam. Witam was znowu w menu przygotowawczym i tak, zerknijmy. Możemy wziąć w sumie body bagi i additional cameras, a raczej się nie przydają. Ja zazwyczaj nie używam kamer. Ostatni look na to, na mój zestawik, no i możemy zaczynać. Muszę teraz pamiętać, że jako że nie używam Hoxhuda, muszę uważać, żeby też guardów, żeby guardom odpowiadać odpowiednio na pager, bo w Hoxhudzie wystarczyło tylko, że nacisnąłem przycisk i odpowiadał, nie? I nie musiałem przytrzymywać tego przycisku, a teraz już muszę go przytrzymywać i to jest dla mnie problematyczne. Ja już nieraz przegrałem misję przez to, bo już nie mam Hoxhuda. No ale dobra. Pierwszym naszym obiektywem, zanim zaczniemy robić coś konkretnego, jest rozejrzenie się w okolicy, ponieważ ja jeszcze nie znam, ile guardów gdzie chodzi i w jaki, jakimi oni ścieżkami chodzą. Troszkę mnie niepokoi, że jestem między guardem a cywilem, dlatego stąd pójdę. Okej, ale ten guard sobie poszedł, tak więc ja się cywilem tu zajmę i podbiorę mu thermal paste'a, bo to jest pierwsza rzecz, którą potrzebujemy. Drugą rzeczą, którą widziałem, jest w okolicy, będzie dysk twardy. O właśnie. I teraz powiem wam, że można bardzo łatwo odnaleźć te przedmioty poprzez nasłuchiwanie tak naprawdę otoczenia, ponieważ każde z nich charakteryzuje się pewnym dźwiękiem, który wydawany jest w ich okolicy, albo one same wydają. Na przykład właśnie thermal paste to gość z piłą, gościa z piłą słychać, dysk słychać takie pipkanie. Musimy jeszcze znaleźć generalnie dwie rzeczy. Będzie, jedną z nich będzie lanca, dzięki której będziemy mogli się przedostać też do... W sumie dzięki każdej z tych rzeczy będziemy mogli się przedostać do głębi wagonów.
E, tak jak, tak jak powiedziałem, będzie potrzebna lanca i będzie potrzebny jeszcze keycard. Keycard można znaleźć słucho-, słysząc radio. Ta dość głośno je słychać, więc to nie będzie problemem. A lancę można znaleźć właśnie też takim, e, takim dźwiękiem gościa, który pracuje też, tak jak tamten. Tylko tak się zastanawiam, czy jest tutaj coś w tym pomieszczeniu? Bo tutaj też mogą się rzeczy respić. Nie ma. Dobra, to pójdziemy dalej na, na prawo. Bo też nie wszystkie rzeczy możemy znaleźć na, tutaj na dole. Część rzeczy może być właśnie tu już na górze. A ja muszę teraz się upewnić, że guarda nie ma żadnego w okolicy, żeby mnie nie złapał. Bo najgorszy ten moment, kiedy wychodzisz z, z drabinki i rozglądasz się, czy guardów nie ma. O, tu już widzę jednego. Szkoda, że guardów nie da się zaznaczać po ich stopach. Bo przecież jak widzisz, że ktoś idzie, no to... To jest jasne, że to jest człowiek, tak? Po stopach chyba da się poznać. Serio? On idzie tutaj? Nie, nie zdążę. Tak więc yy, wycofajmy się. Wiecie co, zajmijmy się może tą stroną. No, nie, jednak nie. Yy, zobaczmy. Tędy nie przejdę. Strasznie dużo tych guardów. Na niższych poziomach jest ich, o, o co ciekawe, mniej. Ale to nie powinno nikogo dziwić. Dlatego yy, tego też nie otworzę, ale za to tutaj sobie przeskoczę, tak żeby on mnie nie widział. O, proszę bardzo, o, o karcie mówię. I słyszę też pracownika też tutaj w okolicy. O, on jest gdzieś tam, w tamtym kierunku. Ale ja sobie... E, ja bym sobie otworzył tutaj jakiś z wagonów. Tylko nie wiem który, bo tutaj nie widzę otwarć nigdzie. O, tu jest, dobra. Otworzymy sobie to. No i spróbujmy, może uda się wbić do środka. I miejmy nadzieję, że mam już jedną z tych rzeczy, która tam będzie potrzebna do włamu. Bo będę musiał skoczyć do środka chyba. Tak. Aha, czyli akurat tej rzeczy nie mam. Bo potrzebuję lancy. <laughs> A jej właśnie nie mam. I to, do tego wagonu akurat potrzebna jest lanca. Eee, jestem między guardem a guardem. Więc tak dużo zrobić nie mogę. Jak fajnie, że oni nic nie widzą. Mimo że jestem <laughs> praktycznie obok nich. Więc yy, bardzo, bardzo fajny, ta, bardzo fajna taka jest kryjówka. Mi się ona podoba, ta, ten motyw. Bo w sumie, yy, w sumie to wydawałoby się, że o, tutaj tak łatwo można kogoś zauważyć. O, paczka. Ale to aż takie proste nie jest. Serio, ja się tu nie przecisnę? Przecież John Wick nie jest taki gruby. No nic, przejdziemy sobie tędy. Ponieważ yy, muszę jakoś się dostać dalej. Nie, ten guard się wraca. To wiecie co, pójdziemy tutaj po tego gościa z lancami. Bo on jest... O właśnie, tutaj sobie pracuje. On nas nie widzi, bo ma maskę i jest zajęty. Dlatego teraz będziemy mogli bez problemu się włamać do tego, yy, do tego pociągu. Tylko no, jestem otoczony teraz przez trzech guardów. Dobra, przez dwóch już, więc... Dobra, przez czterech, bo tam widziałem jeszcze jednego.
Okej. Dobra, ten nie widzi. No to użyjmy tego torcza. A. I to jest pierwsza rzecz, którą musimy ukraść. To jest bombka, którą musimy zabrać dla Jimmy'ego. I on za jej pomocą chyba zdobędzie odpowiednią kasę czy coś, żebyśmy mogli udać się tam, gdzie mamy się udać. <laughs> Jakkolwiek gdzie to nie zabrzmi. Wiecie co, ja otworzę też tutaj z tyłu, bo zawsze to jest dodatkowa opcja, żeby uciekać, przechodzić gdzieś. To jest naprawdę pożyteczna rzecz. Właśnie. Jeżeli chodzi o tę misję, to jeszcze mamy też dwa, dwie opcje escape'a i jak widzę, wylosowała mi się ta lepsza. Ponieważ możemy uciekać, w sensie no, nosić rzeczy albo do łódki, co mi się wylosowało, albo do vana, który jest tam z powrotem. Znaczy, to może być tam, bo skoro go nie ma teraz, to znaczy, że go tam nie ma. Ale tak jak mówię, są dwie opcje. Może być ta łódka, która jest tam, albo van, do którego, do którym tutaj przyjechaliśmy, może czekać na górze. To jest losowe, dlatego yy, ja nie mam wpływu niestety na to. O ludzie, nie, mo nie można na to wskoczyć. To jest problematyczne. Dobra, te laserki mnie trochę niepokoją. Uuu, ten guard mnie prawie widział. Dobra, ale potrzebuję się wydostać stąd. Mhm. Ciężko będzie mi się stąd wydostać, jak widzę. Szczególnie z bagiem na plecach. Ja muszę jakieś zejście na dół. To było dla mnie bardzo, bardzo dobre rozwiązanie. Gdzie ten guard zniknął? Bo on tu był. I gdzieś se polas. Ja też nie zabijam guardów, ponieważ yy, nie wiem do końca, które, którymi oni ścieżkami chodzą oraz czasem może się pojawić też dron nad moją głową. I ja też nie wiem, gdzie te drony się pojawiają do końca. Znaczy, część lokacji już kojarzę, ale nie wszystkie. I to jest taka ruletka troszkę rosyjska. Um, pod, ze względu na to, gdzie, te, gdzie ta kamera się akurat pojawi. I po prostu trzeba być na to ostrożnym. Dlatego guardów trzeba zabijać tylko mając pewność, że nikt ich nie zauważy. Na przykład w takim kontenerze. Jakby guard ten tutaj wlazł, to bym go chętnie zatłukł. Bo potrzebuję mieć ten obszar czysty tutaj właśnie, gdzie jestem. Ze względu na to, żeby móc nosić bagi bez problemu. Shit. Tutaj jest guard, tutaj jest guard. Jestem otoczony przez guardy. Właśnie widzicie, o czym mówię. Potrzebuję oczyścić ten obszar. Dobra, wiesz co? Jolo. Okej. Dobra, trzymać trzeba. Muszę o tym pamiętać, bo naprawdę ja bardzo często o tym zapominam.
I don't know what happened. I might have hit the button without knowing.
Zobaczcie, jest kamera obok. Gdyby ona była zwrócona w innym kierunku, to by było już po mnie. Dlatego właśnie o tym mówię, to trzeba mieć stuprocentową pewność, że nikt go nie zauważy. A widzicie, ja nawet nie miałem tej stuprocentowej pewności, a i tak zaryzykowałem, no bo czasem trzeba. No nic, zanieśmy jednego buga. Mnie tylko zależy tak naprawdę w tej misji, żeby ją przejść po prostu, żeby ona była. A nie zależy mi na wszystkich bugach. Oczywiście będę próbował. Nie ma, nie ma dwóch zdań, będę na pewno próbował, ale nie daję gwarancji, że mi się uda. Cześć, panie guardzie. Wiesz co, zabijecie? Powinno być ok. Znowu pamiętać, przytrzymaj.
Is that you, H Q?
Ja muszę to mówić, wybaczcie, ale muszę mówić, żeby to przytrzymać, bo ja wtedy nie przytrzymam, jeżeli tego nie powiem. A jeżeli tego nie zrobię, to jest praktycznie po misji, bo jeszcze muszę jedną bombkę znaleźć, nie wiem, w którym ona jest, yy, tym. Nie wiem, w którym ona znajduje się pociągu, czy tam wagonie. I to jest dla mnie dość problematyczne, będzie odnalezienie tego. Ja mam co prawda wszystkie przedmioty, żeby do wagonów włam zrobić, ale... Okej, skupmy się na włamywaniu do kolejnych wagonów. Ech, tylko gdzie są te przełączniki, które pozwalają to uczynić? Bo ten wagon ewidentnie da się do niego wejść, ale on ma przełącznik, a właśnie, po tej stronie. I to jest ten, co mi się nie udało wcześniej do niego łamać właśnie przez tych dwóch guardów, co tu krążyli, ale hahaha, ha, już ich nie ma. Hmm, zobaczmy, co mnie tu czeka. Jak będzie kolejna bombka, to super. Ale nie. Będziemy mieli... A czy nie, nie wiadomo w sumie, tam może być bombka. I chyba nawet tam jest, ponieważ wydaje mi się, że bomb bomba byłaby zabezpieczona sejfem. E, ale nie, zabezpieczyli jednak bronię. Co jest spoko. To sobie je wyniesiemy. Zauważcie też, że to nie są te takie typowe bronie, co zazwyczaj się je zbiera, tylko jakieś inne trochę. Assault Rifle. I czy tam, nie, czekaj, tam Battle Rifle. A te, co zbieramy, to są Assault Rifle. Tak więc może pominę ten proces zbierania tych broni i przejdziemy do momentu, kiedy znajdę kolejny już, um, kolejny już wagon. Dobra, ostatni Battle Rifle mi został. No, jako że tutaj guardów prawie w ogóle nie ma, to wiele szybciej mi się to wynosi i nie ma problemu. Znaczy jeden gdzieś tu krąży, ale znowu mi gdzieś zniknął. Ja bym wolał wiedzieć, gdzie on jest. Dlatego rzućmy to i poszukajmy... Tak, tam jest guard.
Watch out.
Poszukajmy generalnie wagonu. O, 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 tutaj się dron będzie wynurzał. I tam chyba jest następny wagon, który będę mógł obrabować. Chyba. Ale chyba też nie z tej strony. Gdzieniegdzie pod wagonami da się przejść na drugą stronę, ale akurat... Ale w większości przypadków tak się nie da niestety. Nie da się nawet, widzicie, tutaj wskoczyć, nic. To jest trochę głupie. Według mnie powinna być taka możliwość, no ale Overkill jednak widać wie lepiej, jak, jak złodzieje potrafią się skradać.
Guard, careful.
Ups, prawie mnie widział.
Look out, guard.
Eee, zostały nam dwa wagony tak naprawdę jeszcze do obaczenia. I nie wiem, gdzie one są tak naprawdę. W sensie, gdzie są te ich przejścia, które mi pozwolą otworzyć i dostać się do ich zawartości.
Guard, careful.
Dobra, tu mamy jedno. Ale guard przy nim stoi.
Look out, guard.
I poczekamy, aż sobie pójdzie.
Guard.
Tutaj w tej, w tej części, jak widzę, guardzi w miarę chodzą po tych samych ścieżkach, a przynajmniej w tym samym obszarze, bo może ścieżki nie są identyko, ale są bardzo bliskie takich samych. Dlatego włamujemy się tutaj, cywil oczywiście nas nie zauważy, bo on stoi cały czas w miejscu i nie ma z tym problemu. I zobaczymy, co nas czeka. Mam nadzieję, że nikt nie zajdzie od tyłu, bo to by było strasznie niefortunne. Ale tak się nie stanie. Yy, będziemy mogli za to włamać się i zebrać kolejny zestaw broni, ale szczerze mówiąc, bardziej niż bronie interesują mnie w tej chwili, interesuje mnie druga bomba, którą musimy tutaj się włamać do niej. Zobaczcie, tak sprytnie ukryte to było. I to obok siebie jeszcze, więc no, będziemy mieli dodatkowe przejście zaraz. Tylko żeby mi tylko guard nie wyszedł na plecy. Nie wyjdzie, dobra. E, tu mamy otwarte. I jest git. Dobra. Te laserki są śmieszne, przecież one przed niczym nie bronią. Tak jakby trudno było włączyć wszystkie naraz, nie? No nic. Tylko tak, mam broń przy sobie, <laughs> więc będzie mi ciężko zabrać bombę, dlatego e, broń rzucę, a bombę wezmę. Bo w razie czego wolę bombę zanieść niż broń. A bronią mogę zająć się w międzyczasie poza nagraniem, no bo bądźmy szczerzy, to nie jest ciekawe patrzeć, jak noszę bagi, co nie? Kamerka w postaci drona. Yy, tutaj musimy dojść, czyli... Hmm. A, czyli tu w dół. Ciekawe, czy tam dron nas zauważy. Ta. O, ale pod tym można się skryć już, już nie ma problemu. Lel. Dobra. I rzucamy. Właśnie. Bo z tego, co się orientuję, to jeszcze broń można znaleźć tutaj, na tym obszarze. Można, nie, niekoniecznie można też, ale... W sensie, można ją znaleźć, ale niekoniecznie musi być, wydaje mi się. I tak chciałem rzucić oko, czy jej tutaj przypadkiem gdzieś nie ma. Bo to też są tak luźno losowe, los, losowo rozłożone skrzynki. Jak widzicie, Murky Water się nie uczy na błędach. I nadal rozdaje swoją broń tak naprawdę pół darmo. Ale nie widzę tego. I wiecie co? Nie będę jakoś ryzykował wpadki tutaj. Wolę pewne źródło mieć w postaci broni w nie w kontenerach, tylko w, w wagonach. I tą broń wolę powynosić, niżeli zajmować się jeżeli zajmować się szukaniem broni, której niekoniecznie tam znajdę. Nawet nie wiem, ile ich jest, tych broni. Wow! Takie zebranie sobie zrobili. Ups. Prawie bym wpadł. E, ale idzie jakoś. I cały czas mam dwa pagery. Cały czas mam dwa pagery. I jakoś to wygląda. Wiecie co? Wydaje mi się, że ja póki co nie mam co komentować. Tak więc um, zrobię cięcie. Do momentu, aż się zdarzy coś ciekawego. Albo aż wpadnę, albo no nie wiem, <laughs> zobaczymy.
Sorry, must have pushed the button by accident. It happens.
Hejku, prawie wpadłem. Ten guard se poszedł i tam są dwa drony. Ale nie ma problemu. Nie ma problemu. Zaraz wniesiemy tego bodyguarda e, tutaj i on będzie strzeżony, a ja mogę dalej nosić bagi. Dobra, został mi już, został mi już ostatni bag do przeniesienia. Wiecie co, jeszcze rzucę oko tam w tych podziemiach, nazwijmy to. Czy czegoś tam nie ma. Tak, tylko żeby nie było. Najwyżej nie będzie po cichu, ale no spróbujemy, żeby było. Bo gdzieś tutaj mogą być te bronie. Póki co chyba ich dwanaście mam. Tak, bo plus dwie bomby to w sumie razem czternaście. O, chyba tutaj powinny być jak już, ale nie ma. Myślałem, że były, bo tak ciemno trochę i w ogóle. Um, tutaj nic, tutaj nic. No nie czaję, gdzie one mogą być, tak szczerze mówiąc. Bo wydaje mi się, że o, mogłyby być na tych skrzyniach. I w sumie nie wiem, gdzie indziej. Bo nie kojarzę więcej miejsc, gdzie one mogłyby tak sobie swobodnie leżeć. Dlatego wydaje mi się, że ich po prostu nie ma. Niestety Hoxhuda nie mam, to nie sprawdzę, czy mi coś jeszcze zostało do podniesienia.
Look out, guard.
Tutaj też nie? Te, też nie. E, idziemy sobie z powrotem do Escape'a i kończymy tą misję. Tylko, aha. A przejdziemy sobie tędy, co mi tam? Będziemy super sneaky, <laughs> hehe. No i dobra, no i w ten sposób kończymy misję Murky Station. O, jeszcze dostałem osiągnięcie za przejście to na Death Wishu. No, co potwierdza tylko dodatkowo, że nie zrobiłem tego na Death Wishu wcześniej. W żaden sposób. I to by było chyba na tyle, ludzie. Do, dość proste, dość proste wydaje mi się, dość prosta misja, dlatego nazywam to się Shadow Raidem dwa zero, bo Shadow Raid też jest dla mnie osobiście prosty. Być może dla nie dla wszystkich, ale no, wydaje mi się, że jak najbardziej do przejścia, samemu też. I czas też nie najgorszy, dwadzieścia minut. Wydaje mi się, jak na samemu, na samemu przechodzoną misję po cichu, to jest to czas jak najbardziej akceptowalny. W nagrodę dostanę Infamousa, no proszę, czyli jednak warto było przechodzić tą misję po cichu. I cóż, to by było w sumie na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy materiał z gameplaya. Dajcie tylko znać, powtórzę to, co powiedziałem na początku. Dajcie znać, czy chcecie, żebym zrobił film na temat samych tych skillów, ponieważ jest to dość, dość duży wątek, który, na który warto chyba, wydaje mi się, spojrzeć. Um, który na początku też nie uznawałem za dobry pomysł, ponieważ skille, które do tej pory były, były jak najbardziej w porządku, były dobre um, i wiecie, jak to się mówi, lepsze jest wrogiem dobrego, więc y, ja właśnie wyznaję taką zasadę i dlatego jeżeli nie było potrzeby zmieniania tych skillów, to nie wiem, po co je zmieniali. Jest tyle rzeczy, które w Payday wymaga poprawek, a oni zabrali się za skille, ale póki co i tak nie jest źle. Fajnie, fajnie teraz można sobie pobudować buildy. Ja właśnie kilka buildów będę musiał swoich zmienić.
A póki co to by było na tyle. Tak więc jeszcze raz powtórzę, dajcie znać w komentarzach, czy chcecie, żebym coś takiego zrobił. A ja będę się z wami póki co żegnał. Tak więc dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że wam materiał się podobał. Trzymajcie się i cześć.
As the sunset fades away, the yellow turns to gray. The moonlight shines across the land, a calling we obey. The purest black of shadows rise to fight a greater fight.